Cześć, cześć, cześć. Witamy Was w drugiej części odnośnie japońskich filmików, japońskich ciekawostek.
Tak, to są nasze reakcje, ale też sprawdzamy, czy coś jest mitem, czy coś jest prawdą.
Tak jest. Z filmików, które się wyświetlają na YouTubie prawdopodobnie, jeśli wpiszesz Japonia.
Mhm.
Okej.
Hello everyone.
No dobra, lećmy dalej. Numer dziesięć.
Tokio. W dwa tysiące piętnastym roku w tokijskiej dzielnicy Shinjuku Godzilla oficjalnie otrzymała obywatelstwo. Władze wydały fikcyjnemu potworowi specjalne zaświadczenie o statusie mieszkańca i złożyły nawet ofertę pracy. Został ambasadorem turystyki. Później zainstalowano łeb Godzilli pięćdziesiąt dwa metry nad ziemią na budynku Toho, studia, które w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku wyprodukowało pierwszy film z udziałem Godzilli. jedenaście.
<laughs> Tak, ja byłem podjarany tym.
Tak, no.
Akurat wtedy żeśmy się zobaczyli w Shinjuku, jak, jak żeśmy się tam umówili ogólnie, bo akurat po całym dniu żeśmy szukali właśnie Godzilli.
No. No, no, no.
Co prawda szukać to jest za dużo powiedziane, bo ją widać ogólnie już z każdego miejsca, gdzie się wyjdzie tam w centrum ogólnie.
No.
No ale czekałem na ten moment, aż zobaczę. Żałuję jedynie, że nie weszliśmy na górę, bo tam można sobie zdjęcia fajne zrobić ogólnie z bliska.
Na górę, no. Można, no. Tak jest.
Plus, że nie widziałem, bo widziałem filmiki, że tam jakby zieje takim ogniem ala.
Tak, co godzinę, no. Co godzinę ma, ona, ona właśnie się świeci, świeci się z, u, z u, otwiera, otwiera usta, nie otwiera, bo to jest, to jest tak jakby rzeźba, ona się tam nie rusza, ale ma yy, tak jakby parę, dym jej wylatuje z ust i dodatkowo ma tam te halogeny puszczone na, na tą parę, więc to wygląda jakby, wiesz, puch, nie, ziała ogniem, nie?
Mhm. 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 Tak.
Ale to jest, to jest, to trwa piętnaście sekund, nie? <laughs> W zasadzie, więc...
Ja wiem, no ale trwa właśnie te piętnaście sekund.
Ale spoko. No, no, ale spoko, ogólnie spoko, nie?
<laughs>
Myślę, że lepiej...
Mi się to mega w Japonii podoba ogólnie, takie właśnie, wiesz, malutkie rzeczy, które są zrobione tak na maksa, nie?
Takie, takie... No.
Tak na maksa zrobione, że aż chce się to oglądać.
No.
To też pod kątem turystyki jest spoko, bo wyobraź sobie, tak jak masz u nas tego w Krakowie, masz tego smoka, no i on też tak ział, nie?
Tak, tak. No tak.
No to przecież za każdym razem jak się idzie do Krakowa, no to masa ludzi tam jest przy tym.
Zie, zieje ogniem. Tak, no. No tak, tak. No bo to jest, wiesz, to jest atrakcja, jakby nie patrzeć, nie? Tylko że u nas to jest małe, nie?
Mhm.
W porównaniu do tego, nie? Ale, ale na przykład jest Gundam jeszcze, nie?
Tak, jeszcze raz.
Na, na, na...
Jeszcze raz?
Jeszcze jest Gundam, nie? Stojący.
Tak, na Odaibie, no.
Nie?
Mhm.
No daj, nie? Jest, jest Gundam i on też, on, on, rusz, on chyba rusza głową, z tego co wiem.
Tam mu się zmienia tak jakby ten łeb ogólnie.
Zmieniam, kolory mu się zmieniają, wiesz, wszędzie, nie? No i muza napieprza i to jest dłuższe, to jest chyba tam trwa dwa czy trzy minuty. Byłem z Jankiem, pozdrawiam Janek. Pozdrawiamy.
Janek, pozdro.
No.
Janek, kurwa Janek! <laughs>
To wiesz, no to, to, to nawet to lepiej wygląda. Tutaj też jest multum ludzi, tylko że to jest chyba tam dwa razy dziennie, tylko tam się rusza, włącza się tam muza i wiesz. I jest sklep Gundama obok, więc można sobie tam coś, po, jeżeli jesteś fanem, no to możesz, nie?
Mhm. No ja byłem już tak podjarany tym, jak zobaczyłem, no bo to jest real size, nie?
Uh-huh, uh-huh.
No to robi wrażenie naprawdę. Tutaj na pewno będą jakieś fotki z tego.
No robi, no. Tak jest, tak jest. Dobra. Panie, numer jedenaście.
Opóźnione pociągi są warte nagłówka w gazecie. Punktualność to w Japonii niezwykle ważna rzecz i stacje kolejowe robią wszystko, by pociągi się nie spóźniały. Pięciominutowe opóźnienie oznacza, że kolej musi wydać zaświadczenie o opóźnieniu dla swoich pracowników i pasażerów, którzy nie zdążyli na ważne spotkanie. A jeśli opóźnienie wynosi ponad godzinę, kolej może nawet opublikować oficjalne przeprosiny w prasie. dwanaście.
Dobra. Hint. Tak jest. Pięciominutówka, nawet możesz czterominutówkę, mogą ci wystawić zaświadczenie. Nie mu, y, muszą ci wystawić zaświadczenie, o ile o to poprosisz. Czyli jeżeli pociąg ci się spóźnił, nie wiem, pięć minut powiedzmy, możesz podejść do okienka, powiedz, że chcesz zaświadczenie o spóźnieniu, że ten pociąg faktycznie się spóźnił i wtedy w pracy nie ma tam problemu, że się spóźniłeś pięć minut, bo musisz być punktualnie.
Mhm.
U mnie w pracy mają na to wyjebane <laughs> totalnie.
Mhm.
Jak przyjdę dziesięć minut po, po, po czasie, to też się nic nie stanie. Ale wiesz, to nie nagminnie, nie? I jak to się nazywa? I, e, i to, to jest fakt. To z tym opóźnieniem jest fakt. E, oficjalne przeprosiny są bardzo często robione w lokalnych gazetach. Bardzo często. Na przykład w którymś tam w dniu. Szczególnie w dziennikach, nie? Jak masz te drukowane, te, szczególnie w dziennikach, bo jest napisane, że na przykład ten i ten pociąg był opóźniony i tak dalej.
Mhm.
Ale na przykład to nie jest, to nie jest zrobione na wielkich liniach, na dużych liniach, na przykład na Yamanote, na, na, na takiej, które, linii, które w Tokio, która jeździ sobie w kółko. Jak w Londynie Circle Line jest chyba, nie?
Mhm.
Masz kółeczko, ona nam zapieprza w kółeczko w jedną, w jedną stronę, w drugą, nie? Jak coś nazywa. E, I na tej nie, nie, nie drukułem przeprosin w ogóle. Dlaczego? No bo, bo jak jest opóźnienie, to i tak następny pociąg przyjeżdża, on jeździ tam co trzy minuty, co dwie, trzy minuty maksymalnie, nie?
Mhm.
Tam jest cztery, to chyba jest naj, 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 najdłuższa różnica pomiędzy, nie?
Mhm.
Więc nawet jeżeli się jeden spóźni, a zazwyczaj się spóźnia, to i tak następny przyjedzie i tak. Co dwie minuty.
Za chwilę. Nawet nie zauważysz, że go nie ma.
Tak, więc, więc czego nie ma, nie?
Mhm.
No wiesz, na rozkładzie będzie pisało, że tam, wiesz, teraz przyjedzie pociąg tam o, o godzinie czwartej tam dwadzieścia, a patrzę na zegarek, jest czwarta dwadzieścia tam siedem na przykład, nie?
Mhm.
Więc wiesz, więc, więc no jest, jest, są te opóźnienia, no ale to jest Yamanote, to jest centrum Tokio, to panie, no to możesz się spodziewać, że, że będą opóźnienia, nie? No. No ale tak jest, tak jest. To jeszcze ci powiem szczerze, że jeszcze jest jedna rzecz, że jeżeli Shinkansen odjedzie za wcześnie, dwadzieścia sekund, no to też są przeprosinki. O tym też gadaliśmy już, nie?
Tak.
Przepraszam, prze, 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 przepraszanko. Przepraszanko.
<chuckles> Proszę mnie przeprosić.
<laughs> No, czy to jest spoko według mnie, to jest spoko, nie?
<chuckles> No, przydałoby się, żeby u nas tam osoby odpowiedzialne za kwestie pociągów sobie zobaczyły może kiedyś jakieś filmiki związane z punktualnością albo w ogóle z przyjazdem.
No, no. Z, z punktualnością. No.
Prosimy.
Prosimy. Dobra, lecimy dalej. Numer dwanaście.
Ciche karaoke. To specjalny mikrofon ze stożkiem, którym zakrywacie usta. Dzięki temu wygłuszacie wasz śpiew. Mikrofon zaprojektowano dla ludzi, którzy nie chcą budzić swoich sąsiadów albo którzy wstydzą się śpiewania publicznie. trzynaście.
Ale to słabo było narysowane, ci powiem. <chuckles>
No, grafik się nie popisał.
No.
<laughs> Dobra, no może. Może. Karaoke.
Nie, pe- może tak, może nie, nie wiem.
No tak, to, to...
Pewnie tak ogólnie. Dlaczego by nie?
Nie, nie słyszałem o tym nigdy. No, wiesz, może.
Mhm. Ale jak jest, no to niech jest.
Jak jest, to jest. No. Go.
Grzeczne mlaskanie. Podczas gdy w wielu innych krajach mlaskanie uważa się za niegrzeczne, w Japonii to sposób na okazanie uznania szefowi kuchni.
Hmm.
Jeśli nie siorbiecie w trakcie jedzenia makaronu, kucharz uzna, że wam nie smakuje albo jest zbyt zimny. Siorbcie więc do woli. Pycha. czternaście.
Bzdura.
I co, prawda?
Bzdura.
Czy bzdura? Bzdura.
Bzdura. Siorbie się dla jednego powodu. Dla dwóch powodów w zasadzie.
Żeby schłodzić.
Też robię, też robię o tym materiał dla N H K. <laughs> Proszę bardzo. Dużo znam. <laughs> e, tak, po pierwsze, żeby schłodzić, bo zawsze jak ramen dostajesz, jest gorący strasznie, więc żeby nie, nie.
Żeby schłodzić.
I po drugie smakuje trochę inaczej, jak robisz takie wdechy. Bo już, już wciągasz ten aromat, nie, z ramenu, wie, nie? I, i, i masz trochę inny smak, jak, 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 jak robisz właśnie taki ruch. To nie, to nie, jeżeli robisz czy nie robisz, to, to nikt ci nie powie, nie wiem, szef kuchni ci nie wyjdzie. No, nie siorbiesz?
<chuckles> Nie smakuje ci.
Won! Won!
<chuckles>
Już mi stąd, nie siorbaczu, nie?
Get out of here. Get out of here, man. Shit, I'm saying.
Nie, no co ty?
Wydupiej.
No, nie, nie, nikt takiego nic, nic nie powie, nawet wiesz, jeżeli, wiadomo, że gaijini niektórzy mają, mają problem z tym, no ja się wcale nie dziwię. Znaczy ja, ja z tym nie mam problemu, nie? Ale na przykład miałem znajomego, pozdrawiam Pawełku, Paweł, mieszkałem z nim w U K. E, on miał straszne problemy z tym siorbaniem, że na przykład, no nie siorb, nie siorb, bo to wiesz, bo to nie, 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 nie ten. No i wiesz, no u nas w Polsce jest niby taka kultura, że nie powinno się siorbać, bo to nie, nie jest uznawane za, wiesz, za, za coś ciekawego.
Nie siorb.
Nie siorb, nie siorb. No, ale ogólnie tak.
Przy obiedzie, nie? Jak się jadło. Mama ci gadała z tatą, nie siorb, Mariusz nie siorb.
Tak, tak, nie siorb herbaty. Ale gorące jest przecież. I wyjmij łyżkę, bo, ci, bo, bo se oko wydubiesz. <laughs>
To ciekawe, czy ktoś kiedyś kogoś poznał takiego, co sobie oko wydłubał, nie?
To... No. Ciekawe.
Albo czy ktoś kiedyś dostał wilka od siedzenia na schodach.
Na, na betonie, no.
<chuckles> Jak rozkminaj.
Albo, albo jęczmienia na oku, jak sikałeś na ścieżkę.
<chuckles>
<laughs> Słyszałeś o tym?
Jak sikasz na ścieżkę, to będzie to ci jęczmień na oku wyskoczy, nie wiesz, takie, taki, wiesz.
Okej. To, to takie chyba będzińskie już przysłowie, co?
Nie, ale nie, to właśnie nie, bo słyszałem, na, na, na wiosce o tym słyszałem. No to więc gdzieś tam w, Kiele, w Kieleckim.
Gdzie? W Kieleckim, no to pozdro dla Kodżaka.
<laughs> Podległem.
Kodżak, tutaj musisz powiedzieć, czy to jest prawda.
No, czy, czy jak sikasz na... Znaczy, nie, nie miałeś żadnych jęczmieni nigdy na oku, więc może, może nie wiesz z, z praktyki, ale <laughs> musisz powiedzieć, dobra. Kome, w komencie zostaw informację.
Tak.
<laughs> Tak jest. Dobra, lecimy numer, numer czternaście.
Chusteczki na twarz. Jedzenie hamburgerów nie należy do najpiękniejszych widoków. Człowiek prawie zawsze ubrudzi się sosem. Właściciele pewnego fast foodu wynaleźli ciekawe rozwiązanie, serwując hamburgery ze specjalnymi serwetkami. Goście, którzy wstydzą się bałaganu podczas jedzenia, mogą zakryć nimi twarz.
No.
Nie wiem, jakoś mnie to rozbawiło, nie? Na zasadzie, że masz jakiegoś ryja jeszcze tutaj.
Tak, jeszcze ryja masz, no. Ale to, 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 to wiem, że te w niektórych restauracjach są te ryje. Ale to nie jest... Widziałem może ze dwa razy, że masz ten ryj. Druga sprawa, w McDonaldzie na przykład, nie? Dostajesz hamburger zawinięty w szmatę, w tą w gazetę, nie?
Mhm.
Nie, więc dlatego też go jak odwijasz, to też możesz sobie nim zasłonić twarz tym papierem. To nie jest, znaczy to jest niby tak, że, że naj, naj, najbardziej, naj, najwięcej to kobiet właśnie robi tak, że nie chcą, nie chcą pokazywać jak jedzą, nie chcą pokazywać zębów, bo, bo hi, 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 nie, jak się śmieją, to nawet telewizję zasłaniają, nie, ale wiesz, ale no i wiem, że to, to jest, to jest, ale to nie jest jakoś popularne i to nie jest wszędzie i wiesz.
Mhm. Mhm. Ja bym powiedział też, że może wykorzystać to pod kątem jakby zdjęć na Instagrama, bo będziesz miał śmieszne, nie? Że tutaj masz swoje oczy, a tutaj masz serwetkę z jakąś twarzą po prostu.
Tak. Tak jest, no, ale ogólnie, ogólnie to nie jest popularne. Nie jest jakoś mega popularne.
Mhm.
W niektórych restauracjach jest, ale to nie jest jakiś przymus, że musi być, nie?
Mhm.
Dobra, numer dalej.
piętnaście. Zlewy oszczędzające wodę. Są umieszczone bezpośrednio nad toaletą. Idea jest prosta. Najpierw myjemy ręce, po czym woda ze zlewu zapełnia pojemnik w toalecie i tam jest używana powtórnie. Dzięki temu oszczędzacie wodę, korzystając z niej dwa razy. Dobrze, że nie działa to w drugą stronę.
No. Nie. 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 Nie ze zlewu. Po pierwsze, po pierwsze, jeżeli miałbyś zlew i mył sobie ręce mydłem, to twoja toaleta byłaby do wyrzucenia po roku, bo całe mydło by osiadało w niej.
Mhm.
Nie może być ze zlewu. To jest bzdura. Nie może być ze zlewu. E, co masz? Ja mam oczywiście u siebie, nawet dam zdjęcie, które zrobiłem w Kanie wczoraj pranka, gdzie, gdzie <laughs> że, że jak to się nazywa, jest, jest zlew nad e, spód, tak jakby tą, tym na, pojemnikiem nad, nad toaletą, tym spłuczką, nie? Tak jakby, nie?
Jest zlew, ale nie ma tam mydła i nie może tam być mydła. Nie może tam być nic oprócz czystej wody.
Mhm.
Czyli jeżeli chcesz sobie tylko umyć, obmyć ręce, nie, wodą, to spoko, to możesz, nie? Ale umyć ich nie, nie umyjesz, bo nie możesz mydła stosować.
Mhm.
Jak stosujesz, no to od razu to po roku, dwóch, to twoja toaleta jest do wyrzucenia, nie? No bo wszystko się przeżera, nie? I zostaje tam osady, nie osady, nie?
Mhm.
Więc wiesz, więc to, to jest, ale nie w taki sposób, jaki oni powiedzieli. Eee, I druga sprawa, nie ma tam ciepłej wody, no bo po co ci ciepła woda?
Mhm.
Nie? No spuszczasz, spłukasz zimną wodą, nie?
No to spłukujesz po prostu tylko tak i tyle, nie?
Tak, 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 nie? Więc to nie jest zlew taki, że umyjesz sobie ręce cieplutką i o, cieplutką wodą, spuszczę, spuszczę kloca ciepłą wodą, a potem będzie...
<chuckles> Ciep najpierw ciepło w dupkę, później ciepło w rączki, nie?
No, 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 a wiesz, ale, ale toaleta jest podgrzewana, oczywiście siedzenie jest podgrzewane i masz natrysk ciepłej wody na, tam na bidet czy coś, nie?
<chuckles> Tak.
Z przodu czy z tyłu, jak tam sobie wolisz, nie?
Mhm.
No to tak, ale to nie jest takim, jak on mówi, to jest, to jest bzdura, to bym, to bym usunął w ogóle.
Mhm.
Lecimy dalej.
Majonez. Nie, japoński majonez nie ma jakichś niezwykłych składników, ale Japończycy nie dodają go do sałatek, mięsa czy kanapek. Zwykle używają go do polewania lodów lub naleśników. Mniam, czekoladowe lody z majonezem, sama słodycz. siedemnaście.
<laughs>
<laughs> Dobra reakcja, nie? <chuckles>
No, ale
No. Tak, zwykle majonez do naleśników i do lodów.
zwykle no. I wasabi wpieprzam z, z tym, ze wszystkim.
<chuckles> Tak, tak.
Bo to jest Japoń... Jestem Japończykiem, jem wasabi, przegryzam sobie korzeniem, nie? Boże, ludzie, naprawdę, naprawdę.
No to jest tak, jakbyś u nas wziął sobie kaszankę kaszankę, w sensie krupniok, ale mówię kaszanka, żeby wszyscy zrozumieli, o co chodzi.
Tak. No, no, no.
Bierzesz krupnioka i z drugiej strony masz mleko, no na bank.
Na bank, nie?
<chuckles>
Przegryzam, bo Polacy w Polsce tak robią, nie? Wszyscy Polacy to złodzieje, nie? Boże. Ludzie, daj, opanujcie się, to jest... Bo nie wiem, kto to wymyślił, bo... Niektórzy może tak robią. Moja, moja, moja agentka, która sobie tu chodzi. Dzień dobry. Dzień dobry. No say, say. Yeah, I'm recording. Dzień dobry. <laughs> Okej. No, e, e, jak to się nazywa?
Dzień dobry. <chuckles>
Ona używa majonezu dosyć często i czasami w niektórych miejscach w takich, których ja bym nie użył.
Mhm.
Ale czy to są specjalne, czy to jest do lodów? Na pewno nie. Na pewno nie. To są to jest jakieś...
Naleśniki?
No Naleśniki, nie, nie wiem, czy nie jadła z majonezem naleśników, ale to są naleśniki takie specjalne, bo, one, bo tu się kupuje już bazę pod naleśniki specjalną, nie? I one rosną, one są takie, to jest taki chleb, coś ala, nie? Więc może sobie tam majonez na nim położyć, może sobie nawet, nie wiem, ogórka na niego po prostu położyć, więc...
Mhm. No ja rozumiem, no ale wiesz, mój ojczym jakby mógł, no to by wszędzie Maggi dodał.
Nie?
Pozdrawiamy mojego ojczyma, pozdrawiamy też moją mamę, <chuckles> pewnie będą oglądać.
Pozdrawiamy.
No ale to jest na zasadzie takiej, jakbym powiedział, że wszyscy Polacy Maggi używają, nie? Nie wiadomo do czego.
No właśnie, nie?
No.
No jest, jest jako przyprawa, możesz sobie to dodać, ale to jest, wiesz, to nie jest, to nie jest, wiesz, używane, wiesz, nie, ja, ja nie widzę, nie, jak, jakby tak było, to by w każdej restauracji, na każdym stole, w każdej, w każdej knajpie był majonez na, na, na tym, nie?
Tak.
Nie?
Masz i wdupiaj.
No, a tu nie, nie ma czegoś takiego, więc to, to jest bzdura, nie to co tam on tu pieprzy.
<chuckles>
Dobra, lecimy dalej.
Drzemki w pracy. W japońskiej kulturze przysypianie w miejscu pracy, czyli inemuri, uznawane jest za oznakę pracowitości i bycia zaangażowanym w swoje zadania.
No to tak.
Inemuri jest tak powszechne, że nikt nie bierze tego za złe. Niektórzy wręcz to udają.
Śpisz w robocie?
No.
Yes!
Raz mi się zdarzyło usnąć, nie?
<laughs>
Ale to dlatego, że było nudno, nie? Więc wiesz. Ale nie, nie, ale...
I przyszedł szef, przyszedł szef i gada, a, good gaijin, good gaijin.
No nie, nie. Ja po prostu jak, jak przyszedł szef, to się, to się obudziłem i myślałem, stanę na baczność. Się poczułem jak surykatka, nie?
Jest taki fajny mem, bo ostatnio widziałem, tutaj go ws- wstawimy. Jak przychodzi szef i szukasz sobie roboty.
Nie.
<chuckles> Ze Scooby-Doo i z tymi ludźmi tam ze Scooby-Doo.
<laughs> No, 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 no.
<chuckles>
Ten, jak to się nazywa? Tutaj, tutaj to... No jest to popularne. Jeszcze naj, naj, najwięcej tego jest w biurach, czyli salarymeny i, i office ladies przysypiają w biurach, no bo to jest nudna robota, jakby nie patrzeć, tak robią.
Mhm.
E, w innych miejscach raczej nie. Kucharze też śpią. Kucharze śpią, miałem, bo, bo, bo akurat...
Mhm. W sensie co, gotują i śpią?
Nie, bo na, na przerwie lunchowej, czy tam po przed przerwą, czy pod przerwą, czy przed w ogóle tym, przed, przed e, szczytem, nie?
Aha.
Jakimś tam, wiesz, ludzie wychodzą z pracy i jedzą, no to, to mają miejsce, wiesz, w, w, u siebie tam gdzieś z tyłu w kuchni i mają, i śpią czasami, nie?
Mhm.
To mi się zdarzyło, że widziałem, nie?
Mhm.
Wiesz, to są z tyłu, no to tak, to, to prawda, nie? Ale czy to jest takie nagminne?
No i w drodze do domu też śpią, nie? Jak w pociągach albo stricte w tym, jak to się nazywa, w metrze.
Tak, w pociągach, nie? Ale to, to akurat też jest, no, to akurat też jest normalne.
Mhm.
Jak jeżeli sobie siądziesz, masz jechać czterdzieści minut do domu, no to wiadomo, że tam kimniesz chwilę, nie?
Ty, ale ja pamiętam, taka sytuacja była, jak ktoś tam spał, no to oni tak sobie śpią, nie? Że śpią, śpią za chwilę.
No, no.
I telefon jeb na podłogę, nie?
No, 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 no.
<chuckles> dziesięć razy.
Bo, bo zawsze trzyma w ręce telefon i nie, weźmie telefon i dalej, nie, nie, albo na, na, na czyjejś ramię, albo coś, nie?
<chuckles> No. No.
To jest jakaś fajna laska się tam oprze, to jeszcze spoko, nie?
Jest takie zdjęcie, jest takie zdjęcie, jak jechaliśmy z Osaki do Shirahamy Ja się odwracam w lewo, a tam normalnie Sadako, nie? <laughs> Tak patrzę.
No, no, no.
W sensie takim, bo tak spała, nie?
I takie zgony, nie? No, takie zgony, no, no, no. No nie, no tak, to, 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 to jest normalne.
No.
Znaczy nie jest to uznane za coś, co, coś nie, nietaktownego, jeżeli masz taką robotę, jeżeli jest, jeżeli masz robotę, która jest, wiesz, w którym musisz się coś ruszać czy coś, nie?
Mhm.
A wiesz, nie mówię fizyczną, ale też ogólnie jakąś tam, powiedzmy, że nie wiem, nauczyciel czy coś, czy umysłową, nie?
Umysłową też ogólnie. Albo ja os- ostatnio usłyszałem takie stwierdzenie, e, które jest takie dosyć ostre, mianowicie biurwa. Słyszałeś takie określenie?
No, słyszałem, słyszałem, biurwa.
Okej. To ja pierwszy raz niedawno usłyszałem takie i mówię, okej, tak trochę chamsko.
No, no, no tak niespecjalnie, nie?
<chuckles>
Dobra, lecimy panie dalej.
Mhm.
Numer osiemnaście, co oni tu mają?
osiemnaście. Najkrótsze na świecie ruchome schody. Znajdują się w podziemiach galerii handlowej More w mieście Kawasaki. Mają zaledwie pięć schodków i osiemdziesiąt trzy centymetry wysokości. Jeden mały krok dla człowieka... No i to by było na tyle. dziewiętnaście.
Nie, chyba nie. Nie wiem, to może było dawno, dawno, dawno kręcone. Chyba nie. Może, może, nie powiem, nie, nie jestem na sto procent pewien, może nie. Ale wiem, że gdzieś, gdzieś jechałem taki miejsce, że miałem tylko trzy schodki, nawet dwa. Nie? Tylko to było tak... Ziup, tyle.
To po co w sumie to? <chuckles>
No wiesz, no są ludzie, którzy nie mogą wchodzić dwa stopnie, nie? Czy tam trzy. Więc gdzieś tu tutaj widziałem, ale to, ale nie, ale nie dam głowy, że, że, że to jest uznawane za jakieś tam, nie wiem, najkrótsze.
Mhm.
Może, może rzeczywiście najkrótsze pięć. pięć to jest te wyjątkowo długie według mnie. No i tak.
Okej.
Dobra, dobra, no może, no może, może.
Restauracja z jedzeniem w puszkach. Jedzenie z puszki może nie wydawać się eleganckim posiłkiem, ale w Japonii istnieje cała sieć restauracji, która podaje jedynie jedzenie z puszek. Restauracje są dość popularne, gdyż klienci mogą wybrać spośród aż trzystu potraw z całego świata. dwadzieścia.
A może. Ale to takie jest kwestia, taka jest kwestia tego, że w Anglii też dużo rzeczy jest z puszki. Na przykład, nie wiem, parówki z puszkach, z puszki.
Mhm. No, widziałem ostatnio w tym, w Aldiku takiej, mówię. Albo w słoiku. Parówki w słoiku.
O my... Albo, albo jajka w occie. O mój Boże, nie. Jak, jak w Anglii to w ogóle masakra była, nie?
Pickled eggs. Pickled eggs, czyli marynowane jajka. Przekroimy, zobaczmy, co tam jest. O! Okropne.
Nie? To
A bo te chipsy, co to kiedyś przywiozłeś ogólnie.
no, a to tutaj jest chleb na przykład. To jest chleb z puszki.
Jeszcze raz?
Chleb z puszki.
A, chleb z puszki.
No i na przykład, i powiem szczerze, co, z, z czym jest dobre, bo wiesz, on jest za, zamknięty hermetycznie.
Okej.
Jak otworzysz puszkę, nie, i go wyciągniesz, to on się rozchodzi.
Mhm. Mhm.
Nie mam, ale, ale, ale kupię pewnie, bo i to jest używane tylko po to, żeby e, przy ewakuacjach. Czy jest jakaś katastrofa, wiesz, e, jakieś trzęsienie ziemi czy coś, to sprzedają takie chleby ogólnie, żebyś mógł sobie trzymać w domu, bo one są długo, no dziesięć lat mają tam daty ważności, nie?
Mhm.
Około, nie?
Mhm.
I jak to się nazywa, i, i jak kupujesz na przykład disaster, ten, jak to się nazywa? First Aid Kit, Disaster Kit, nie?
Mm, pierwsza, no na ten, na pierwszą pomoc.
Czyli p, p, tak, no, na pierwszą pomoc w, w katastro- jak jest katastrofa jakaś, nie?
Mhm.
No to, to w tym, w całym paku masz tam, wiesz, masz, masz tam trzydzieści różnych rzeczy, nie wiem, igłę do szycia, bandaże, wodę, nie?
Mhm. Mhm.
To założę się, że to na, w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków przy takim dobrym secie to jest chleb w puszce i to na przykład kilka sztuk, nie?
Mhm. A ty masz taki plecak przygotowany ogólnie w razie jakiejś katastrofy?
Nie mam, ale mam, mam, mam rzeczy zrobione w ten sposób, że mam posegregowane, co jest, jeżeli coś się będzie działo, nie wiem, pożar czy coś. Na pożar jestem przygotowany.
Mhm, mhm.
Bo mam proszki, mam, mam gaśnicę. Gaśnicę taką prowizoryczną, ale mam. Nie?
Mhm.
Więc, więc to jestem przygotowany, ale jeżeli chodzi o trzęsienie ziemi, tak żeby na przykład tylko zabrać coś i uciec z domu, to nie mam. I, mo- i z Kaną gadaliśmy o tym niedawno, żeby wiesz, żeby coś takiego kupić, bo są takie paki w Big Camerze, możesz kupić sobie takiego paka, wiesz, całego dużego, torbę taką wielką ze wszystkim i tam masz wszystko już usta- ustalone, nawet jej nie otwierasz, nie?
Mhm. Mhm. Ja się ja się śmieję tak między słowami z tego względu, że z Anią ostatnio rozmawiałem na ten temat i Ania mi gada, żeby chciała mieć taki plecak. Ja mówię, no u nas tak trzęsienie to raczej średnio, nie?
Ale tąpnięcie może być, nie?
Ale no, żeby był, bo nigdy nie wiesz, nigdy nie wiesz.
No.
<chuckles>
Nie, że u mnie, w, u mnie u, w, na, na mieszkaniu w, w Będzinie na przykład mam coś takiego, że, że po tąpnięciu pomalowałem sobie ścianę ładnie, po tąpnięciu mam nie?
Mhm.
Pęknięcie, bo bum, nie? No i wiesz, budynek się jeden, z jednej strony osiadł, z drugiej nie i mam pęknięcie na, na środku ściany, więc, więc wiesz, no oczywiście zamalować można, nie, nie ma problemu, ale, to, ale mówię, że takie coś się zdarza też w Polsce, nie jest, że wiesz.
Mhm. Mhm. Nie no, ja wiem, no przecież jak mieszkaliśmy wcześniej na Wesołej, no to przecież do kopalni mieliśmy chwilę na dobrą sprawę, ile tam jest, dwa kilometry może?
Mm, mm. No właśnie, nie?
Może troszkę więcej?
Więc tąpnięcia są dosyć popularne, nie?
No. Tak, no ja pamiętam w ogóle, jak Ania była tam u mnie na Wesołej i, i mówiłem jej, że raz na jakiś czas są tąpnięcia i, i że to jest odczuwalne.
Często.
No to Ania mi nie chciała wierzyć do momentu, w którym to tąpnięcie było i telewizor tak latał, nie?
No. Ale w... było. No, pum, nie? Właśnie. I, i tyle, nie?
No.
No, no.
No.
No ale to w Będzinie też jest, to nie wiem, czemu nie, nie wiedziała.
U mnie, no wiesz, ja też nie mieszkam, nie mieszkałem daleko od niej, więc wiesz, więc ja... Może, nie?
No bo też jest co innego, jak wiesz, masz takie lekkie odczucie, a co innego jest, jak jesteś bardzo blisko kopalni.
Tak.
Jeszcze jak wybuchnie metan ogólnie albo cokolwiek innego się stanie, no to to też jest inne odczucie, bo to nie było tak, że trwało to dwie sekundy, tylko dajmy na to piętnaście sekund ciągle ogólnie.
Tak, tak. No, no. Tak, to jest. Tak, tylko jest nie? No, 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 no.
No to też jest różnica.
Jasne, no, jasne. Dobra, lećmy dalej, panie.
Wioska lalek. Wieś Nagoro liczyła kiedyś trzystu mieszkańców, lecz dzisiaj żyje ich tam zaledwie czterdziestu. Lokalna artystka Tsukimi Ayano wykonała ponad trzysta lalek, które wyglądem przypominają dawnych rezydentów. Są poustawiane w różnych miejscach i wykonują różne czynności. Na przykład znajdziecie tam całą klasę lalek siedzących grzecznie przy ławkach w opustoszałej szkole.
No, dobra, no tak, może, no.
Ten ziomek z Top Geara, z którym nagrywałeś,
No. On był w tej wiosce?
on się nazywa Jason?
James May. James May.
James, on ma, no nie Jason, tylko James.
No.
James May, no to on był właśnie tam i ona mu zrobiła jego.
No. Aha. No to nie wiem, nie, nie, nie.
No bo oglądałem na, oglądałem na Amazonie właśnie i, i było.
No, no to nie, akurat tego odcinka nie robiłem, to, to nie mogę powiedzieć, nie? Nie mogę powiedzieć. No ale no może tak, nie, nie, nie byłem tam, nie słyszałem o tym, więc ciężko mi stwierdzić, nie? Dobra, lećmy dalej.
dwadzieścia jeden. Żadnych czwórek. Unikanie czwórek jest typowym japońskim zwyczajem, gdyż numer cztery uznaje się za bardzo pechowy. To dlatego w pewnych budynkach nie ma czwartego piętra. Sklepy nie sprzedają zestawów sztućców dla czterech osób i nie można chodzić na przyjęcia w cztery osoby. dwadzieścia dwa.
I niedopowiedziany temat. No to tu na przykład jest niedopowiedziane, bo oprócz czwórek nie ma też dziewiątek.
A czemu?
Proszę bardzo. No i teraz tak, bo, bo w japońskim liczeniu na przykład nie ma w ogóle mieszkań z czwórką, nie ma cztery, sto cztery, czy tam czternaście, dwadzieścia cztery i nie ma dziewięć, dziewiętnaście, dwadzieścia dziewięć i tak dalej.
Mhm.
No bo cztery, cztery to jest ichi, ni, san, shi.
Mhm.
Ichi, ni, san, shi, go,
Nie? Tak, tak jest liczenie, nie?
Mhm.
Czwórka, czyli to jest shi.
Mhm.
Shi to jest shine, czyli giń, nie? Idź do piekła i tak dalej, czyli no piekło ogólnie, czyli nie chciałbyś mieszkać pod piekłem, nie?
Mhm.
No i, i, i dziewiątka to jest Q. Q, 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 Q. Q jest normalnie, ale Q mówią ci, nie, Hachi, Q, Ju, nie?
Mhm.
No to Q to jest kurushi, czyli cierpienie.
Mhm.
Nie? No więc no nie chciałbyś też cierpieć, jeżeli mieszkasz pod tym, więc to, to czwórkę tak, no ale widzisz, no ale dlaczego nie powiedzieć, że dziewiątki nie ma?
Okej.
To jest, to jest wiesz, szybko, nie?
Mhm.
Sprawdzić, nie?
Mhm.
No, wiesz, takie, takie robione, wiesz, taki, taki, takie T V P, nie? <laughs> Trochę.
No to nie, jakby było T V P, no to by powiedzieli, że dwójki nie ma ogólnie, albo, albo Polsatu nie ma, ani T V N-u. <laughs> No to myślę, że tyle, no bo znowuż nam się zrobił ogromny odcinek, więc warto go gdzieś tam podzielić na części.
Tak jest, tak jest. No jeżeli macie ochotę, to napiszcie nam ciekawe tematy w komentarzach albo po, po lajkujcie, posubskrybujcie, najlepiej poszerujcie u siebie, jeżeli wam się podobał. Da nam to zawsze jakiś power do robienia dalej.
Tak, dajcie znać znajomym, myślę, że nie tylko tym, którzy interesują się Japonią, no ale też ogólnie tym, którzy lubią oglądać różnego rodzaju reakcje, którzy lubią wiedzieć, co tam ciekawego na świecie się dzieje.
Tak jest. Więc trzymajcie się prosto z Tokio, Mari Mari Tokio.
I Krystian Kruk prosto z Mysłowic. Hej.
Cześć.